Cześć, z tej strony Hulaj Zbyszek. Jestem dziś w Gliwicach w firmie Mobi, gdzie będę testował dwie piękne hulajnogi. Tibo Prime dwa zero i Tibo Epic Plus również dwa zero. Są to nowe wersje hulajnogi na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zacznijmy od Tibo Epic Plus, wersja druga. Hulajnoga wyposażona jest w dwa silniki po tysiąc watów. Do tego mamy hydrauliczne hamulce tarczowe, bardzo skuteczne. Oczywiście z przodu i z tyłu. Epic Plus występuje w dwóch wersjach pojemności akumulatora: dwadzieścia przecinek trzy amperogodziny oraz dwadzieścia pięć przecinek sześć na ogniwach L G. W hulajnodze wprowadzono nowy wyświetlacz. Mamy również pięć biegów. Wszystko zostało złożone w zgrabną całość, którą dopełniają pasy L E D wzdłuż kolumny kierownicy i deku. A teraz w krótki sposób zostanie zaprezentowana obsługa oraz zostaną objaśnione elementy sterowania znajdujące się na kierownicy.
Aby włączyć Tibo Epic, musimy przycisnąć przycisk włączenia znajdujący się na manetce obok wyświetlacza. Widzimy napis Welcome, od razu hulajnoga nam się uruchamia. Na wyświetlaczu widzimy wybrany bieg, na jakim będziemy się poruszać. Dodatkowo po lewej stronie jest temperatura otoczenia oraz mamy informację o przebiegu hulajnogi. Dodatkowo w górnym prawym rogu mamy, w górnym lewym rogu mamy informację o aktualnym napięciu na akumulatorze. Jest tak samo zegar oraz poziom naładowania akumulatora. Poniżej jest informacja o włączonych silnikach. Nominalnie jest to zawsze silnik tylny, dodatkowo możemy sobie włączyć silnik przedni. Są one opisane. Jest też podana temperatura na sterowniku. W wyświetlaczu jest stworzone dodatkowe menu, w którym możemy sobie zmienić jasność wyświetlacza, zegar, wejść w dokładne ustawienia systemowe, zmienić wielkość kół, czy na przykład sprawdzić ogólne informacje, które dotyczą się hulajnogi. Po lewej stronie od manetki mamy cały system do zarządzania oświetleniem hulajnogi, czyli mamy przycisk dedykowany do włączenia głównej lampy na kolumnie kierownicy, przyciski do obsługi kierunkowskazów oraz przycisk do obsługi klaksonu. Po prawej stronie obok manetki kciukowej do dodawania gazu znajduje się czytnik kart N F C do odblokowania hulajnogi, jeżeli ją zablokujemy.
Teraz czas na jazdę, by sprawdzić, jak ta hulajnoga sprawuje się, gdy na niej stoimy. Muszę przyznać, że ta manetka kciukowa bardzo fajnie działa. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, gdyż nie lubię manetek kciukowych, a przynajmniej nie spotkałem się w żadnym sprzęcie dwusilnikowym, by tak to dobrze działało. Na pierwszym biegu hulajnoga przyspiesza aksamitnie, delikatnie. Wręcz bym powiedział, jakby przy jednym silniku troszkę mocniejszym. Nic nie szarpie, wszystko idzie płynnie. Naprawdę jestem zaskoczony.
Do tego hamulce działają bardzo miękko i delikatnie, przy czym bardzo dobrze hamują. Wystarczy delikatnie musnąć klamkę, by zaczęły działać, a siła hamowania zależy od głębokości wciśnięcia klamki, a nie siły, jaką używamy do naciśnięcia. Zaskoczenie pełne. Naprawdę spodziewałem się czegoś innego. Szczególnie z nie najlepszym doświadczeniem, kiedy hulajnoga ma manetkę kciukową. Zmieniając na piąty bieg, hulajnoga staje się bardziej agresywna. Przyspiesza dynamicznie. Trzeba uważać, bo podczas hamowania na piątym biegu silniki bardzo mocno dohamowują tą hulajnogę. Więc jeżeli ktoś jest nieprzyzwyczajony, warto zmienić ten parametr, bo na każdym biegu możemy dopasować sobie wszystkie parametry, takie jak przyspieszenie, czy też hamowanie silnikiem podczas odzyskiwania energii. Nie robiąc nic, mamy tak, na pierwszym biegu bardzo łagodną, delikatnie przyspieszającą hulajnogę. Znowu na piątym biegu jest ona delikatnym szatanem. Podczas dodawania gazu potrafimy zerwać przyczepność przedniego koła, więc warto uważać. Delikatnie nie mogę znaleźć miejsca na deku. Nie wiem, czy to jest związane gniazdami ładowania, które się wyczuwa, jak się staje stopą, czy ten dek jest troszeczkę za krótki, a może to, że jestem przyzwyczajony do innej hulajnogi i kwestia po prostu czasu i przyzwyczajenia się, znalezienia swojej pozycji. Więc warto jest odwiedzić takie sklepy jak Mobiway. A o tym wszystkim dlaczego opowie nam Piotr.
Jeżeli chodzi o zakupy w naszym sklepie, podchodzimy tutaj zawsze indywidualnie do klienta. Najpierw robimy z nim wywiad, pytamy, gdzie będzie hulajnogi używał, do czego ma służyć, w jakich warunkach będzie z niej korzystał i w tym momencie dopiero zaczynamy jak gdyby proces doboru hulajnogi pod danego klienta. Tak? Nigdy nie podchodzimy sztampowo. Jeżeli klient ma ochotę, zawsze może się przejechać na danej hulajnodze. Mamy tutaj dosyć fajny teren wokół naszego sklepu, także i w warunkach typowo miejskich, czyli na asfalcie jest w stanie przetestować taką hulajnogę, jak i w odrobinę trudniejszych, w jakichś warunkach leśnych czy na drogach szutrowych. Także uważam, że jest to najlepsza opcja tak naprawdę na zakup hulajnogi, czyli przyjechać, przejechać się na niej i dopiero później podjąć decyzję zakupową.
A wy czym się kierujecie podczas wyboru hulajnogi? Czy tylko internet, oglądacie filmy, czy też idziecie do sklepu i osobiście testujecie, sprawdzacie, jak ta hulajnoga jeździ? Są to moje pierwsze wrażenia, jeżeli chodzi o tą hulajnogę. Zrobiłem nią zaledwie kilkanaście kilometrów, więc nie do końca mogę wszystko wam powiedzieć, ale mogę wam przekazać swoje subiektywne odczucia. To, jak się czuję na tej hulajnodze, jak mi się na niej stoi, czy dobrze naciska mi się manetkę gazu, do której musiałem się troszeczkę przyzwyczaić, bo jest kciukowa, ale naprawdę działa bardzo precyzyjnie i naprawdę nie szarpie, nie zrywa, do czego nie jestem przyzwyczajony.
Bo większość hulajnóg, którymi jeździłem, miało manetkę na palec wskazujący i tam takich problemów nie ma. Ale ta hulajnoga również spisuje się świetnie i dozowanie gazu jest ogromną przyjemnością. Mam cały czas uśmiech na twarzy, jak jadę tą hulajnogą. Okej, zawieszenie nie jest zbyt miękkie i na kostce odczuwa się jazdę, ale na większości nawierzchni, czy to jest kostka, czy to jest cegła ułożona w jodełkę, czy asfalt, jedzie się komfortowo. Oczywiście, dla tych wszystkich, co jeżdżą szybko, lepsza jest hulajnoga, która ma troszeczkę sztywniejsze zawieszenie. Ja lubię, jak jest miękko, bo ja jeżdżę rekreacyjnie, nigdzie mi się nie śpieszy. Pamiętajcie, że to są moje subiektywne odczucia, aczkolwiek nie jedną już hulajnogą jeździłem i wiem, co oczekuję od hulajnogi, jaka ma być dla mnie i jak ma się zachowywać. Tibo Epic Plus w wersji dwa zero składa się bardzo, bardzo prosto. Mamy tutaj obejmę, która ma pojedynczy zamek. Odmykamy go, oczywiście przesuwamy i kładziemy w dół, po czym zaczepiamy haczyk. O. O. I już jest hulajnoga gotowa, by ją podnieść i przenieść parę metrów, bo ta hulajnoga w stosunku do mniejszej siostry jest znacznie cięższa, może nie znacznie, ale przynajmniej parę kilo. W drugą stronę, żeby ją złożyć, oczywiście odmykamy haczyk, przesuwamy kolumnę do przodu, obejma nam opada i teraz ważne jest, żeby mocno ją zacisnąć, więc trzeba z tyłu śrubami dociągnąć, by kierownica była sztywno. Jeżeli jesteś zainteresowany zakupem tej hulajnogi, zostawiam Tobie link pod filmem. Oczywiście na końcu będą parametry techniczne producenta. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, zrób to jak najszybciej. Oczywiście zostaw łapkę w górę. Pozdrawiam, Hulaj Zbyszek.